Pokazuję w drugiej części filmiku po przesadzeniu tych fiołków, jak wyglądają. Zaczynają odbijać, proszę, stoją na oknie. O. Bardzo się... I tutaj jest mała część. Tu zaczyna już odbijać. Tutaj żona podlewa raz tylko na tydzień, bo ja to bym codziennie podlewał.
Dwa razy w tygodniu.
Dwa razy w tygodniu. Nie jest latem więcej, o.
Latem więcej.
Ale ma sucho.
Zimą dwa razy w tygodniu, a nigdy raz.
Dwa razy w tygodniu, nigdy raz. Ale dlaczego ma sucho?
No bo tak wysycha.
Wysycha. No widzicie? No i ten ładnie się przyjął, proszę. Bo ktoś powie, że za bardzo rozharatałem tamtego. Nie jest tak źle. W słońcu go pokazuję, żeby lepsze ujęcie było. O. Czyli wszystko w porządku. I trzy pozostałe mam jeszcze w pracy.